System kaucyjny na rynku polskim jest wciąż w fazie projektu legislacyjnego. Natomiast wiemy, że jest to rozwiązanie, które popiera dziewięćdziesiąt procent Polaków. Wychodzi to niejednokrotnie w badaniach. Widzimy chęć ze strony wszystkich interesariuszy na rynku, producenci, retail, właśnie konsumenci są gotowi na wdrożenie tego narzędzia, które pozwoli nam odzyskiwać ponad dziewięćdziesiąt procent opakowań po napojach z rynku. Czyli wyobraźmy sobie, że dziewięć na dziesięć butelek kupowanych każdego dnia wróci i będzie mogło być poddane recyklingowi. I to jest sprawdzone rozwiązanie, które tylko czeka na wdrożenie w Polsce. Obecny projekt jest wyrazem porozumienia wszystkich interesariuszy. Wszyscy włożyli w to dużo pracy. Ministerstwo wypracowało zasady, które zostały zaakceptowane. Widzimy szansę na taki system, który będzie w stanie zebrać odpowiednie ilości opakowań z rynku, który da nam recyklat, prawda? Ponieważ zbieramy to wszystko nie po to, żeby wylądowało gdzieś na składowisku, ale po to, żeby poddać to recyklingowi, więc da nam surowiec, zapewni nam czystsze ulice, bo system kaucyjny to jest też znane rozwiązanie, które przekłada się na czystość przestrzeni publicznej i, i to jest super ważne, bo dla mieszkańca, konsumenta to jest taki istotny element tych zalet związanych z systemem kaucyjnym, czyli że nie tylko odda butelkę, będzie kontrybuował do procesu recyklingu, że, ale też sprawi, że po prostu nagle na ulicach, skwerach, pod ławkami w parku przestaniemy znajdować puste, zgniecione, e, niepotrzebne butelki. I one wszystkie właśnie staną się elementem naszego zamkniętego obiegu, czyli będziemy w stanie je przerobić kolejny raz w nowe butelki, w nowe puszki, zamiast wykorzystywać z powrotem surowce pierwotne.